Dziś zajmiemy się sprzętem dość unikatowym, czyli Steam Deckiem od Valve. Chociaż powinienem powiedzieć na samym początku, że forma sugeruje nam, że jest to urządzenie zbliżone do choćby Nintendo Switch, to nie dajcie się zwieść, bo temu urządzeniu de facto bliżej jest do laptopa gamingowego niż do przenośnej konsoli. I dzisiaj opowiem Wam dlaczego. Pierwsze zapowiedzi Steam Decka, które gruchnęły w internecie, wywołały niemałe zamieszanie. Od Valve przygotowuje handhelda, który w teorii ma uruchomić praktycznie każdą grę AAA, która dostępna jest na PC-ta, a do tego ma działać pod kontrolą Linuxa. Jest to koncept dość ciekawy, trzeba przyznać, jednak warto zaznaczyć, że Valve wcale nie jest pionierem w tej dziedzinie, bo istniały rozwiązania na przykład od GPD Win czy Ayaneo i produkowali oni również urządzenia w podobnym koncepcie, jednak były to sprzęty bardzo niszowe i co za tym idzie, przez to drogie. Jeśli chodzi o procesor, to mamy tutaj 4 rdzenie, 8 wątków w architekturze Zen 2 oraz zintegrowany układ graficzny na architekturze RDNA 2. Jeżeli chodzi o pamięć RAM, mamy do dyspozycji 16 GB zintegrowanej pamięci RAM typu LPDDR5 oraz otrzymujemy 60 Hz 7-calowy ekran w proporcjach 16:10. Jeśli mowa o samym Steam Decku, jest on na ten moment dostępny w trzech różnych wersjach, w wersji 64 GB, 256 i 512. Różnica polega jednak na tym, że 64 GB ma pamięć eMMC, która jest stosunkowo wolna, a wersja 512 GB ma dodatkowo ekran, który ma taką specjalną powłokę antyodblaskową. Ja do dyspozycji swoich testów mam wersję 256 GB, czyli tą środkową. Z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować Jędrzejowi z kanału ZagrajnikTV, który właśnie wypożyczył mi to urządzenie, żebym mógł przeprowadzić dla Was testy. Jeszcze raz wielkie dzięki za zaufanie. No więc w co da się grać na takim Steam Decku? Czy Valve wywiązało się ze swojej obietnicy? Moim zdaniem na dobrą sprawę tak. Na tym sprzęcie odpalimy mnóstwo tytułów AAA, od starego Wiedźmina przez bardzo wymagającego Cyberpunka, Dying Light 2 czy God of War. Naturalnie często trzeba dostosować ustawienia, ale moim zdaniem te gry na przenośnym sprzęcie nawet na niższych ustawieniach wyglądają super. Oczywiście są gry, które na Steam Decku nie zadziałają i o tym później. Ważne jednak jest to, że wcale nie jesteśmy zmuszeni do korzystania z platformy Steama. Jeżeli macie na przykład dużą bibliotekę gier na Epic Games Store albo Originie, to również takie gry możecie odpalić, ale wymaga to nieco więcej konfiguracji i o tym opowiem nieco później. Ale dla mnie osobiście hitem jest to, że możemy uruchomić mnóstwo gier, które nie były przeportowane na urządzenia przenośne i które z pozoru nawet na nie się nie nadają. Na przykład War for the Overlord, która jest strategią i garściami czerpie z Dungeon Keepera. Gra się świetnie na Steam Decku. Albo na przykład mój ukochany Need for Speed Most Wanted z 2005 roku śmiga pięknie i elegancko. Jest to tak naprawdę niejako spełnienie moich marzeń z dzieciństwa. Jednak potrzebowałem tutaj dograć kilka fanowskich patchy, żeby to zadziałało. No a jak się na tym gra? Szczerze mówiąc, grało mi się super. Praktycznie każda gra, którą uruchomiłem, działała dobrze. Do tego, jeśli macie dużo gier faktycznie na Steamie i jeżeli graliście na PC-cie, no to wasze zapisy automatycznie synchronizują się pomiędzy Steam Deckiem i PC-tem. Komfort grania jak dla mnie jest ok. Niektórzy recenzenci sugerowali, że Steam Deck jest troszkę ciężki. Mi osobiście taka waga kompletnie nie przeszkadza. Co do wydajności, tutaj oczywiście trzeba tonować swoje oczekiwania. Da się dopracować ustawienie graficzne tak, żeby wyciągnąć te 30, 40 czy czasem nawet 60 klatek. W tym może pomóc nam przykładowo technologia FSR w niektórych grach. Przykładowo w God of Warze mamy ją w wersji 2.0 i gdy ustawimy ją na jakość, to moim zdaniem gra dalej wygląda dobrze na tak małym ekranie, a mamy przyrost klatek na sekundę. Oczywiście zdarzają się też takie gry, które Steam Deck fakt faktem uruchomi, ale faktycznie gra się w nie źle. Patrz na przykład pierwszy Dragon Age, który na PC nie obsługuje pada i różni się tym przykładowo od wersji z Xboxa 360. I szczerze mówiąc, w tą grę gra się źle i steruje się tym tak sobie i nie jest to przyjemne doświadczenie. Prawda jest taka, że wasze doświadczenia z tego, czy Steam Deck wam przypasuje, czy nie, będzie w zależności od tego, w co tak naprawdę chcecie grać na nim. I tu właśnie dochodzimy do sedna Steam Decka. Wiele gier jesteśmy w stanie uruchomić, których producent nie przewiduje. Wiele starych gier, które nigdy nie były dostosowane do cyfrowej dystrybucji. Jednak to nie jest tak jak na konsoli, że kupujemy grę i gramy. Często trzeba coś pogrzebać w ustawieniach, żeby dostosować grafikę. No podobnie zresztą jak to wygląda na pececie. No dobrze, a skąd będziemy wiedzieć, czy nasza wymarzona gra będzie na Steam Decku działać? Przecież na Steamie są tysiące gier. Więc jeżeli będziecie patrzyli na swoją bibliotekę, to zauważycie, że tutaj przy okładkach gier macie takie różne ikonki. I tutaj Valve wyszło nam naprzeciw, właśnie kategoryzując gry, które będą działały dobrze. Na przykład ta gra jest zweryfikowana i ma działać na Steam Decku bez najmniejszych problemów. Dying Light 2 na przykład jest oznaczona jako grywalna i gdy wyświetlimy sobie więcej szczegółów, może okazać się, że czasami ta gra może wyświetlać ikonki klawiatury i myszy, część tekstu w grze jest mała i może być trudna do odczytania i tak dalej. Przykładowo w Forzie Horizon Mamy tylko informację o tym, że na przykład czasami będziemy musieli wprowadzić coś z klawiatury ekranowej, więc nie są to duże utrudnienia, ale mogą w jakimś stopniu wpływać na komfort grania na Steam Decku. W każdym razie jednak gra powinna działać. Mamy także gry niezweryfikowane, jak na przykład Kangurek Kao. No i zobaczymy sobie tutaj, że zgodność ze Steam Deckiem na ten moment nie jest znana, przynajmniej oficjalnie. Nieoficjalnie ja Wam powiem, że akurat Kangur na Steam Decku działa bez najmniejszego problemu. No ale mamy także gry takie jak Far Cry 3 Blood Dragon. No i ta gra jest nieobsługiwana i na Steam Decku nie będzie działać. Tego typu problemy najczęściej spowodowane są jakimiś zabezpieczeniami DRM albo anty-cheatami. Ja sprawdziłem kilka gier, które były nieprzetestowane i one działały bez problemu, ale oczywiście tutaj trzeba brać poprawkę na to, że w końcu jakaś gra może się okazać niedziałająca. Natomiast jeżeli chodzi o gry, które są nieobsługiwane, to rzeczywiście, jeżeli sprawdziłem Far Cry'a 3 Blood Dragon, no to faktycznie wyrzucał mi błąd i gra nie chciała się uruchomić. Ale co ciekawe, gra Streets of Rogue, która również jest oznaczona jako niegrywalna, uruchamia się i działa bez najmniejszego problemu. Ten system ocen nie jest idealny i sprawdzonych gier ciągle przybywa. Możecie sobie na przykład sprawdzić na stronie ProtonDB, ile gier jest obecnie zweryfikowanych, a ile gier jest grywalnych. Możecie to analogicznie zrobić też oczywiście na stronie Valve. Tam również te wszystkie oceny możecie sobie posprawdzać. No dobrze, a na jakiej zasadzie Steam Deck działa tak z technicznego punktu widzenia? Otóż jak mówiłem wcześniej, Steam Deck bazuje na SteamOS 3, który jest de facto Linuxem bazującym na dystrybucji Arch. Gry, które nie mają natywnych portów na Linuxa, są uruchamiane przez warstwę kompatybilności nazwaną Proton. Więcej na ten temat opowiadałem w przypadku serii, którą prowadzimy tutaj na kanale o graniu na Linuxie. Swoją drogą subskrybujcie, żeby nie przegapić edycji z 2022 roku. W każdym razie w dużym uproszczeniu Proton jest to Wine razem z taką warstwą translacji DXVK, czyli w dużym uproszczeniu tłumaczy ona po prostu zapytania z DirectXa na Vulkana i w ten sposób gry na Steam Decku działają. Jeszcze kilka lat temu Proton czy DXVK działało z bardzo różnym skutkiem, natomiast teraz większość gier po prostu działa bez najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o samo urządzenie i porty, to na górze znajdziemy combo jacka słuchawkowego oraz USB typu C, które jest w stanie przesyłać także obraz. I warto tutaj nadmienić, że Valve pracuje nad stacją dokującą, która będzie w tym urządzeniu. Natomiast nawet tańsze dongle USB typu C powinny działać, na przykład mój bardzo tani bez problemu zadziałał. Na spodzie znajdziemy także slot na kartę microSD i w ten sposób możemy sobie pamięć Steam Decka rozszerzyć i prosto przerzucać sobie gry między kartą a wbudowanym SSD-kiem. Szczerze mówiąc, jeżeli macie dość szybką kartę microSD, tak jak w tym przypadku jest tutaj karta również 256 GB, to nie będziecie odczuwali jakiejś różnicy w wydajności w grach. Będą one działać tak samo, być może będą się ładowały minimalnie dłużej. Sam Steam Deck jako urządzenie czy kontroler jest mega ergonomiczny i przynajmniej w moich rękach po prostu siedzi rewelacyjnie i gra się super w te gry. No właśnie, omówmy sobie ten, powiedzmy, kontroler. Krzyżak, przyciski akcji, analogicznie przyciski odpowiadające za start i select. Dodatkowo mamy dwa drążki analogowe, którymi sterujemy. To, co mamy tutaj pod drążkami, to jest ciekawe, to mamy takie dwa, można powiedzieć, touchpady, które fajnie na przykład sprawdzają się w roli sterowania kursorem, a dodatkowo mogą one również pełnić rolę krzyżaka, bo możemy je wciskać. Znajdziemy przycisk Steam, który wywołuje główne menu urządzenia. Z drugiej strony trzy kropki, które wywołuje szybkie ustawienia, powiadomienia czy sterowanie energią. Pod palcami wskazującymi znajdziemy bumpery oraz spusty. Co ważne, spusty są analogowe, więc na przykład w gry wyścigowe gra się super. A także na spodzie znajdziemy komplet dwóch łopatek z każdej strony. Te łopatki możemy sobie dowolnie przypisać do jakichś dodatkowych funkcji w grze, które chcemy szybko wykorzystywać. Osobiście ja z tego za często nie korzystałem. Ekran w Steam Decku ma 7 cali, ma rozdzielczość 1280 na 800. W moim konkretnym egzemplarzu jest to matryca błyszcząca, myślę, co widać. Natomiast jest też wariant, jak mówiłem, matrycy, która jest antyodblaskowa, można powiedzieć, ona ma taką specjalną powłokę. Widziałem ją na żywo i szczerze mówiąc ten efekt nie jest jakiś taki super, hiper, żeby warto było moim zdaniem za niego dopłacać. No na przykład jak grałem sobie w samochodzie, to czasami odblaski słońca albo moja twarz odbijała się w Steam Decku, a kto by chciał patrzeć na moją twarz? Steam Deck ma również wbudowane głośniki stereo i sama separacja dźwięków prawy, lewy kanał jest ok. Natomiast jakość tych głośniczków jest taka meh, mogłoby być lepiej. Tak samo mogłoby być lepiej z wibracjami, które są bardzo, bardzo delikatne, słabo wyczuwalne, no i generalnie nie mają podjazdu do DualSense'a czy tych z Nintendo Switch. Interfejs samego urządzenia wygląda dość nowocześnie i jest elegancki. Jednak różni się od tego trybu Big Picture, który znajdziemy na PC-cie. Szczerze mówiąc, interfejs Steam Decka nie jest jakoś super intuicyjny, ale po pewnym czasie da się w nim połapać. Tutaj mamy taką sekcję główną, gdzie tutaj nam poleca jakieś gry do uruchomienia. A gdy przejdziemy sobie na przykład na bibliotekę, to pierwsza zakładka jest świetny na decku i to są gry, które są zweryfikowane na Steam Decka, ale są tu gry, których no, nie mam na przykład zainstalowanych i na przykład zastanawiam mnie, dlaczego to nie przechodzi domyślnie od razu na zakładkę zainstalowane. I szczerze mówiąc, takich drobnych, małych niedopatrzeń w tym całym interfejsie Steam Decka na ten moment, przynajmniej kiedy ja to testuję, jest naprawdę całkiem sporo i czasami są one trochę irytujące. To urządzenie, myślę, że jest to absolutny raj dla grzebaczy. I gdy korzystałem ze Steam Decka, trochę przypominało mi to czasy, jakbym używał przerobionego PSP z aplikacjami Homebrew i Mówię tutaj jakby o tym fajnym kontekście, tak? Że mamy bardzo dużo możliwości i jeżeli lubicie grzebać w swoich sprzętach, jesteście w stanie zmusić Steam Decka, żeby <laughs> zrobił rzeczy, które nawet twórcom się nie śniły. Steam Deck tak naprawdę może być czym chcecie. Możecie odpalać gry ze Steama, możecie kombinować z odpalaniem starych gier z peceta, czy zainstalować sobie dowolny emulator konsoli. Jednak często w przypadku wielu gier trzeba sięgać do ustawień graficznych i nieco je dostosować. Mamy też na przykład cały tryb pulpitu i możemy wtedy Steam Decka używać jak normalnego peceta z Linuxem. Możemy sobie instalować dodatkowe linuxowe paczki. Na przykład ja zainstalowałem Lutrisa, który właśnie umożliwia instalowanie gier z Origina czy Uplaya, a także zainstalowałem Heroic Games Launcher, który umożliwia granie w gry z Goga czy Epic Games Store. Sprawdziłem kilka gier i gry z Epica działały dobrze, chociaż oczywiście nie ma tam oznaczeń, czy gra <laughs> będzie kompatybilna ze Steam Deckiem, czy nie. Wraz z jedną aktualizacją Valve dodało wsparcie obniżenia odświeżania ekranu do 40 Hz i dużo osób tak sobie śmieszkuje, że tym samym powstał nowy standard grania w 40 FPS-ach. Brzmi to może trochę absurdalnie, ale rzeczywiście to działa. Granie w 40 klatkach jest o wiele bardziej odczuwalne jako płynne niż w 30 i paradoksalnie przeskok pomiędzy 40 a 60 dla mnie nie jest tak bardzo odczuwalny jak pomiędzy 30 a 40, a możemy dzięki temu zaoszczędzić trochę czasu pracy na baterii. No właśnie, bo cały Steam Deck ma rozbudowany system do zarządzania zasilaniem. Mamy tutaj sporo opcji. Możemy sobie w ogóle włączyć monitorowanie FPS-ów, frame time'a i temperatur. Możemy tam ustawić także limit klatek na sekundę dla gry lub właśnie wcześniej wspomnianą częstotliwość odświeżania. Ba, możemy nawet ustawić twardy limit TDP wykorzystywanej przez SoC, a nawet ręcznie sterować taktowaniem GPU. Wow! Jak mówiłem, raj dla osób takich jak ja, które lubią grzebać. Takie profile możemy ustawić globalnie dla całego Steam Decka i nie myśleć o tym więcej, albo możemy przypisywać sobie do danej gry. I przykładowo ja God of War'a ustawiłem właśnie sobie na 40 klatek, a na przykład Most Wanteda, który jest stosunkowo lekką grą, ustawiłem sobie na 60 i niech sobie śmiga w wyższym odświeżaniu. Wiele gier jest w stanie wyciągnąć 60 klatek, czy to starszych, czy prostszych dwuwymiarówek, jednak nowsze tytuły AAA raczej będziemy mimo wszystko celowali w te 40 czy 30 klatek. Jeżeli chcemy się tak już bardzo odnosić do Nintendo Switch, no to oczywiste jest to, że Steam Deck jest sporo mocniejszym urządzeniem, jest nowszy, a Nintendo Switch w dniu swojej premiery nie miało jakiegoś potężnego SoC. Nie mam zbyt wielu gier, które działają na Switchu i na Steamie, ale na przykład Need for Speed Hot Pursuit na Switchu zablokowany jest w 30 FPS-ach, a na Steam Decku bez problemu wyciąga 60 na wysokich ustawieniach. No i sprawa w przypadku tak przenośnego urządzenia kluczowa: Ile to trzyma na baterii? Odpowiedź na to pytanie nie jest prosta i brzmi: to zależy od tego, w co gracie. Jeżeli gracie w God of War'a, czy Biomutanta, czy Cyberpunka, no to jesteście w stanie baterię <laughs> zabić nawet w 2 godziny. Ale jeżeli pobawicie się optymalizacjami, na przykład zrzucicie częstotliwość odświeżania do 40, zablokujecie klatki na 40, no to możecie liczyć na wynik bliższy 3 godzin. Analogicznie, jeżeli gracie w mało wymagającą grę, jak na przykład Kangurek KO2 czy jakiś prosty indyk 2D, no to możecie liczyć na czas nawet 5 czy 6 godzin. Wszystko zależy to od danej gry i ustawień, które wybierzecie. Podobnie zresztą jak Nintendo Switch, Steam Deck ma także tryb uśpienia. Możemy sobie konsolkę uśpić i możemy sobie daną grę kontynuować w dowolnym momencie. I z moich testów wynika, że jeżeli Steam Deck jest uśpiony w tym takim trybie hibernacji, to pobiera około 7% baterii na dzień. Przez to, że Steam Deck jest urządzeniem nietypowych, ma też trochę nieoczywistych być może problemów, na które moim zdaniem warto zwrócić uwagę. Chyba największym problemem, który gdzieś przebija się w internecie i dla mnie jest też osobiście, to wentylator, który tutaj jest. Często w przypadku bardziej wymagających gier on włącza się na naprawdę dość wysokie obroty i ma taki bardzo nieprzyjemny, wysoki ton. Zresztą posłuchajcie sami. To nie jest tak, że taki wentylatorek osiąga poziom, nie wiem, jakiegoś laptopa gamingowego. Powiedziałbym w ten sposób, jeżeli na przykład gracie sobie na Steam Decku w łóżku, a wasza druga połówka obok próbuje zasnąć, no to jest to hałas, który może jej w tym przeszkodzić. I warto na to zwrócić uwagę. Switch jest dużo, dużo, dużo cichszy, praktycznie niesłyszalny. Kolejnym problemem jak dla mnie jest interfejs, który Valve mogłoby poprawić, bo no jak mówię, zdarzają się tam niedociągnięcia. No i czas pracy na baterii, no też nie jest jakiś super, hiper, tak? No bez żadnych optymalizacji 2 godziny w God of Warze to jest wynik śmieszny, ale można oczywiście pobawić się w ustawieniami i zbliżymy ten czas do 3 godzin. Ktoś powie, że to dużo, ktoś powie, że to mało. Moim zdaniem, jak dla mnie, to nie był aż tak duży problem ten czas pracy na baterii. Tym bardziej, że Steam Decka możemy ładować przez USB-C na upartego z powerbanka, jeżeli ma duży output mocy, więc jest ok. Miałem też problemy z tym, że Steam Deck dwa razy zawiesił mi się i tak jakby zgliczował przy okazji Forzy Horizon 5. Na obronę Valve dodam, że wypuszczają bardzo często aktualizacje softu i dodają nowe rzeczy, więc są to raczej problemy wieku dziecięcego, których specjalnie bym nie roztrząsał. Szczerze mówiąc, Steam Deck jako koncept urządzenia mega mi się podoba. I powiem Wam, że gdyby takie <laughs> urządzenie wyszło 7 lat temu, gdy ja chodziłem jeszcze do szkoły, gdy chodziłem na studia, gdy dużo jeździłem autobusami czy pociągami, autentycznie dałbym się pokroić za takie urządzenie. Ba, właśnie dlatego w 2017 kupiłem Switcha. I o ile dla mnie na ten moment Steam Deck nie ma kompletnie sensu, bo mam i mocnego laptopa, i mocnego peceta, i mnóstwo różnych konsol, tak dla osób, które na przykład do szkoły czy pracy dojeżdżają komunikacją miejską, autobusami, pociągami, wow, to jest rewelacja, możecie mieć swoje gry z peceta wraz ze sobą, save'y się synchronizują, ekstra rzecz. Gdy często mobilnie się przenosicie z miejsca na miejsca i chcielibyście mieć ze sobą urządzenie, na którym odpalicie pecetowe gry, naprawdę ekstra. Sprzęt dowozi. Dla mnie jest to fajny sprzęt, natomiast nie wiem, czy będę kupował swoją sztukę z tego powodu, że będę sobie siedział na kanapie i grał na Steam Decku zamiast na pececie, albo leżał w łóżku i grał na Steam Decku zamiast na pececie. Mi się to urządzenie z jednej strony podoba, a z drugiej strony na ten moment w swoim życiu nie mam dla niego zastosowania. Gdybym nie miał Nintendo Switch, jasne. Prosty pik. Reasumując, jeżeli szukacie mega sprzętu, na którym odpalicie mnóstwo gier, z którym możecie kombinować z emulatorami, z jakimiś aplikacjami homebrew, z Linuxem, ekstra. Naprawdę mogę polecić. Natomiast jeżeli szukacie konsolowego doświadczenia, takiego, żeby nie grzebać w ustawieniach, takiego, żeby nie przejmować się rzeczami takimi jak odświeżanie ekranu czy limit klatek, to nie jest po prostu sprzęt dla Was. Tyle z mojej strony. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.